O godzinie dwa czterdzieści cztery nad ranem, siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku syreny alarmowe Tel Awiwu przecięły ciszę niczym ostrze. Dwa pociski balistyczne, prawdopodobnie warianty Birken, właśnie wystrzeliły z Jemenu kontrolowanego przez Huti, lecąc prawie tysiąc siedemset kilometrów w kierunku terytorium Izraela. Jeden z nich był wycelowany w Jaffę. Drugi przemknął niebezpiecznie blisko lotniska Ben Guriona. Okna zadrżały, rodziny pobiegły do schronów, a miasto wstrzymało oddech. To nie był test. To był celowy atak z dużej odległości, zaplanowany, precyzyjny i wykalkulowany, by wysłać wiadomość. Wspierani przez Iran rebelianci Huti podjęli działania pod pretekstem porozumienia o zawieszeniu broni. Ale nie z Izraelem. Zawieszenie broni było w rękach Stanów Zjednoczonych. Wysoko nad regionem amerykańskie samoloty AWACS i I S R były już w powietrzu. Poniżej czekały F piętnaście, F szesnaście i F osiemnaście. Super Hornet uzbrojone, zatankowane i obserwujące. Nie zostały zaatakowane, ale też nie oddały strzałów, bo Huti nie zaatakowali sił U S A. Zrobili coś innego, równie śmiałego. Ostrzelali w zasięgu, blisko amerykańskich odrzutowców, blisko sojusznika U S A. I to wystarczyło, bo kiedy pociski przelatują z rykiem obok twoich myśliwców i uderzają w próg twojego partnera, to nie jest powściągliwość. To wyzwanie i wymaga odpowiedzi. Tego świtu amerykańskie i regionalne centra dowodzenia wojskowego rozpoczęły wzmożoną aktywność. Pociski nie naruszyły amerykańskiej przestrzeni powietrznej, ale przekroczyły pewną granicę. Od zawieszenia broni szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku Huti zgodzili się wstrzymać wszelkie ataki na amerykańskie okręty wojenne i handlowe na Morzu Czerwonym i w cieśninie Bab al-Mandab. Izrael jednak nie dotrzymał tej obietnicy. W ciągu ostatnich kilku tygodni wywiad wojskowy odnotował co najmniej pięć wystrzeleń rakiet balistycznych przez Hutich wymierzonych w Izrael. Nie udało się tego powstrzymać. Do tej pory nie zostało to nawet w pełni zauważone. Każde kolejne uruchomienie systemu nadszarpywało kruchy rozejm, a atak z siedemnastego czerwca był inny.
Był większy, lepiej ukierunkowany i miał jasno określony cel strategiczny. Analitycy amerykańskiego wywiadu zauważyli, że te pociski nie były przypadkowe. Poruszały się po wyćwiczonych trajektoriach, dalekosiężne, precyzyjne i zaplanowane tak, by uderzyć poza bezpośrednimi strefami konfliktu. Huti wiedzieli, że amerykańskie odrzutowce są w powietrzu. Wiedzieli również, że ten atak postawi Waszyngton przed dylematem zabrać głos czy się wycofać. Tymczasem siły amerykańskie w regionie pozostały w stanie gotowości. Grupa uderzeniowa lotniskowców w Katarze i Zjednoczonych Emiratach Arabskich koordynowała już wspólne misje w celu monitorowania wszelkich dalszych ruchów. Szybko rozpoczęły się rozmowy na szczeblu dowódców z sojusznikami. Jak wspierać Izrael, utrzymywać odstraszanie i robić to bez rozniecania szerszego ognia. Gdy nad Morzem Czerwonym nastał świt, amerykańskie siły powietrzne ani drgnęły, usztywniły swoją pozycję. Nie padły żadne strzały, ale każdy pilot, szef załogi i planista misji wiedział, że sytuacja uległa zmianie. Na pokładach lotniskowców w bazach wysuniętych w Katarze i Zjednoczonych Emiratach Arabskich oraz w schronach szybkiego startu w Dżibuti stały uzbrojone, zatankowane i czekały F piętnaście Strike Eagles, F szesnaście i Super Hornety. Nie wystartowały, nie musiały, ale byli widoczni, krążyli, śledzili, byli obecni. Centra dowodzenia zaktualizowały protokoły gotowości. Rozkaz był jasny. Zachowajcie postawę obronną, przygotujcie się na szybką reakcję i monitorujcie każdy kilometr kwadratowy terenu startowego. Oficjalnie nie była to strefa zakazu lotów, ale przesłanie było takie samo. Broń była gotowa. Pociski A I M sto dwadzieścia A M R M A M dziewięć X Sidewinder i bomby precyzyjnego naprowadzania były na miejscu. Niebo było napięte, ciche, ale zmienne. Wysoko nad nami amerykańskie samoloty AWACS i drony I S R tworzyły mapę taktyczną na żywo rozciągającą się od Jemenu po centralny Izrael. Te informacje płynęły bezpośrednio do izraelskiej obrony powietrznej i regionalnych dowództw U S A. Gdy słońce wznosiło się coraz wyżej na niebie, amerykańscy piloci trenowali z myślą o tym, co może nastąpić w misjach przechwytujących autoryzacjach uderzeń i ułamkach sekundy na odwet. Nie było jednak oficjalnej odpowiedzi, ale wszystko było w toku.
Starszy oficer obrony powiedział wprost, nie strzelaliśmy, ale jeśli tak dalej pójdzie, to zrobimy. Jeszcze jeden strzał, jeszcze jedna błędna kalkulacja i to wszystko. A tym razem Stany Zjednoczone nie będą się przyglądać. Będą lecieć obok Izraela, a nie za nim. Tego ranka nie przekroczono żadnej czerwonej linii, ale Ameryka zadbała o to, by wszyscy dokładnie widzieli, gdzie się znajdują. Huti doskonale wiedzieli, co robią. Strzelając w Izrael, ale nie do amerykańskich aktywów, wykorzystali prawną i dyplomatyczną lukę. Zawieszenie broni podpisane z Waszyngtonem sześciego maja zawierało jeden rażący błąd. Nie obejmowało Izraela. Na papierze było sprytne. Technicznie rzecz biorąc, nie złamali umowy z U S A, ale w praktyce zapalili zapałkę obok zbiornika paliwa, bo kiedy bliski sojusznik U S A jest ostrzeliwany rakietami, a amerykańskie myśliwce są już w powietrzu, to nie jest furtka, tylko prowokacja, a prowokacja bez precyzji. Cóż to hazard. Huti prawdopodobnie liczyli na wahanie ze strony U S A, zakładając, że Waszyngton wstrzyma się, aby uniknąć eskalacji. Jednak każdy sygnał po tym ataku przeszedł przez kanały wojskowe aliantów. Zmusiło to planistów do ponownego rozważenia zasad zaangażowania. Zmusiło to dowódców do ponownego określenia granic zagrożenia i wystawiło wiarygodność U S A na próbę, ponieważ milczenie mogło teraz wyglądać jak kapitulacja. Dla amerykańskich strategów nie była to po prostu kolejna salwa rakiet. To był sygnał ruch na szachownicy, a ruchy mają swoje konsekwencje, co gorsza, moment. Biorąc pod uwagę już wysokie napięcia regionalne i amerykańskie siły rozmieszczone od Morza Śródziemnego po Zatokę Perską, atak nie odbył się w próżni. Wylądował w pomieszczeniu, w którym już wcześniej było pełno samolotów bojowych, satelitów i możliwości. A jeśli Huti uznali, że obliczyli to perfekcyjnie, mogliby chcieć ponownie przeanalizować te liczby. W kolejnych godzinach Izrael nie czekał. Już w południe rozpoczęły się naloty odwetowe. Izraelskie myśliwce podobno zaatakowały instalacje radarowe i infrastrukturę rakietową głęboko w kontrolowanym przez Huti zachodnim Jemenie. To nie były symboliczne trafienia, to były uderzenia strategiczne. Punkty startowe, węzły dowodzenia, bazy paliwowe. Cele, które miały znaczenie. Z każdym wybuchem w Waszyngtonie coraz głośniej rozbrzmiewało pytanie, Co się stanie, jeśli Huti odpowiedzą ogniem? Oficjalnie Stany Zjednoczone nadal przestrzegały zawieszenia broni. Nieoficjalnie jednak ich myśliwce latały teraz obok kraju będącego pod aktywnym atakiem, wymieniając się danymi o celach w czasie rzeczywistym. Granica między obserwatorem a uczestnikiem z godziny na godzinę stawała się coraz cienka. Amerykańskie samoloty utrzymywały nadzór, ale opis misji uległ zmianie. Zasady zaangażowania zostały poddane pilnemu przeglądowi. Dowódcy debatowali nad scenariuszami. Co się stanie, jeśli pocisk odwetowy zboczy z kursu? Co się stanie, jeśli amerykański ładunek zostanie namierzony przypadkowo, czy nie? Co się stanie, jeśli rój dronów uderzy w izraelski okręt, podczas gdy amerykański niszczyciel będzie w formacji? Tak właśnie wojny się nie zaczynają, lecz rozprzestrzeniają jedna niejasność naraz. Za zamkniętymi drzwiami planiści wojskowi opracowywali reakcje łańcuchowe. Jeśli amerykańscy bojownicy odpowiedzą atakiem, czy Iran odpowie, czy Hezbollah otworzy front północny, czy Morze Czerwone stanie się powietrznym polem bitwy, a nie morskim punktem zapalnym, a co z odstraszaniem? Bo jeśli Huti mogą wystrzelić rakiety balistyczne na odległość tysiąc siedemset kilometrów pod osłoną zawieszenia broni i wyjść z tego bez szwanku, jaki to wysyła sygnał Jordanii, Arabii Saudyjskiej, Teheranowi, Moskwie? Nawet cisza ma swoją głośność. A po siedemnastego czerwca ta cisza zaczęła brzmieć jak przyzwolenie. Stany Zjednoczone nie oddały ani jednego strzału. Ale następny ruch nie miał być cichy. Major Alex Green wykonał dziesiątki lotów bojowych nad Morzem Czerwonym. Szybkie, czyste, profesjonalne loty. Ale siedemnastego czerwca czuł się inaczej. Był już w powietrzu na kilka godzin przed zawyciem syren w Tel Awiwie. Jego H U D rozświetlił się danymi. Łuki pocisków, linie trajektorii prognozy uderzeń, świecące nitki niebezpieczeństwa pełzające po ekranie. A mimo to żadnego rozkazu startu. Jesteśmy tam, wspominał później Green. Widzieliśmy, jak to się dzieje i wytrzymaliśmy. Dla pilota myśliwca wyszkolonego w reagowaniu na zagrożenia w ułamku sekundy, opanowanie to najtrudniejszy manewr. Green i jego skrzydłowi śledzili pociski w czasie rzeczywistym, obliczając przechwyty, obserwując, jak izraelska żelazna kopuła rozświetla niebo.
Potem nastąpił odwet. Izraelskie samoloty wdarły się w przestrzeń powietrzną Jemenu. Transmisje satelitarne pokazywały naloty, słupy dymu i strefy uderzeniowe, a zielony nadal w powietrzu, nadal obserwuje, nadal trzyma. Ludzie myślą, że najtrudniej jest nacisnąć spust, powiedział cicho, a w jego głosie słychać było ciężar wyczerpania i wspomnień. Ale czasami to, że nie naciskasz, właśnie to ci zostaje. Te słowa zawisły w powietrzu ciężkie i niewzruszone, odzwierciedlając moralny ciężar, jaki każdy pilot dźwiga długo po zakończeniu misji. Świat często wyobraża sobie pilotów myśliwców jako symbol precyzji siły i zimnej stanowczości. Jednak niewielu naprawdę rozumie ciszę, która następuje po ryku silników, bezruch, który pojawia się, gdy namierzasz cel, a palec waha się przez ułamek sekundy, bo ta chwila definiuje, kim jesteś o wiele bardziej niż wystrzelone pociski. Kiedy jego F A osiemnaście Super Hornet w końcu wylądował tej nocy na pokładzie lotniskowca, porucznik Green poczuł wstrząs, który rozniósł się echem po stali pod nim. Krótki, fizyczny wstrząs, który przypomniał mu, że jest cały i zdrowy. Lina hamująca urwała się, silniki zawyły, a samolot gwałtownie się zatrzymał. Ale gdy załoga pokładowa krążyła wokół samolotu, a ich latarki przecinały ciemność, Green wiedział, że coś w nim jeszcze nie wylądowało. Misja dobiegła końca, ale jego myśli wciąż krążyły gdzieś nad pustynią. Tego dnia zobaczył rzeczy, które niewielu kiedykolwiek zobaczy. Cele poruszające się na ekranach podczerwieni, współrzędne przekazywane przez zestaw słuchawkowy w urywanym żargonie wojskowym, decyzje podejmowane w ciągu sekund, które miały wpłynąć na życie ludzi na zawsze. Ale pośród całego tego kontrolowanego chaosu nastąpiła chwila wahania. Chwila, w której dostrzegł coś, co wydawało mu się nie tak. Coś, co sprawiło, że zatrzymał się, zastanowił i ostatecznie podjął decyzję. Nie otworzyć ogień. To była decyzja, która nigdy nie trafiłaby na pierwsze strony gazet, nigdy nie zostałaby odnotowana w oficjalnych dziennikach misji, a jednak to właśnie ona najbardziej zapadła mu w pamięć. Dla żołnierzy i pilotów takich jak Green najtrudniejsze bitwy nie zawsze toczą się w powietrzu lub za liniami wroga. Toczą się w ciszy po lądowaniu, w umyśle, sumieniu i sercu. Akt powściągliwości wyboru nie.
Działanie, gdy wszystko w twoim szkoleniu mówi ci co innego, staje się swoistą wojną. I to wojna, która podąża za tobą, do snu, do kolejnej misji, do każdej decyzji, która nastąpi później. Gdy wysiadł z kokpitu, chłodne nocne powietrze uderzyło go w twarz. Światła lotniskowca migotały słabo na pokładzie, malując ocean odcieniami stali i cienia. Wokół niego załoga pokładowa pracowała z mechaniczną precyzją, sygnalizując, tankując, przygotowując się do kolejnego lotu. Ale dla Greena czas zwolnił. Zdjął hełm, wziął głęboki oddech i spojrzał w stronę horyzontu, czarnej linii łączącej niebo i morze. Gdzieś tam konflikt wciąż szalał. Gdzieś trzeba było podjąć kolejne decyzje. Wiedział, że to jeszcze nie koniec. Nie misja, nie wojna i na pewno nie pytania, które będą go dręczyć długo po powrocie do domu. Świat będzie postrzegał go jako pilota żołnierza, ale w głębi duszy nosił coś głębszego, świadomość, że prawdziwa odwaga nie zawsze tkwi w akcie agresji, ale w sile, by się powstrzymać, gdy instynkt każe inaczej. Bo czasami najtrudniej nie jest nacisnąć spustu, to żyć z chwilami, kiedy tego nie zrobiłeś i zrozumieć, że miłosierdzie też pozostawia bliznę. Huti sprawdzili swoją przewagę, nie skończyli, a następnym razem pocisk może trafić, a myśliwce nie będą miały litości. Więc przezbroił ten sam hangar, ten sam samolot, ale w powietrzu pojawiło się zupełnie inne pytanie. Co się stanie, gdy kolejny start nie pozostawi miejsca na czekanie? Co o tym sądzicie? Czy to była jednorazowa gra Houthi, czy początek nowego konfliktu powietrznego na Bliskim Wschodzie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czytamy każdą z nich. I hej, jeśli ten film wydał ci się pouczający, intensywny lub po prostu ważny, nie zapomnij zasubskrybować. To pomoże ci bardziej niż myślisz. A jeśli chcesz pójść o krok dalej i bezpośrednio wesprzeć kanał, dołącz do Fleet. Otrzymujesz odznaki lojalnościowe, priorytetowe odpowiedzi i pomagasz nam wydobyć na światło dzienne więcej prawdziwych historii morskich i wojskowych. Wystarczy kliknąć przycisk Dołącz na stronie naszego kanału i dołączyć. Dziękujemy za oglądanie. Bądźcie czujni i do zobaczenia w kolejnej misji.